Zielona transformacja to już nie jest moda, ale prawdziwa konieczność, a co za tym idzie, również ogromna szansa biznesowa. Rosnące zapotrzebowanie na odnawialne źródła energii, fotowoltaikę, energię wiatrową, rozwiązania geotermalne otwiera nowe możliwości dla przedsiębiorców. Firmy oferujące ekologiczne rozwiązania, począwszy od instalacji paneli słonecznych, po technologie związane z efektywnością energetyczną, są kluczowymi graczami na rynku. 5 pomysłów na zielony biznes to na przykład firma instalująca i serwisująca panele fotowoltaiczne oraz systemy energii odnawialnej, startup tworzący rozwiązania z zakresu gospodarki obiegu zamkniętego, produkcja ekologicznych materiałów budowlanych, mobilna aplikacja do zarządzania efektywnością energetyczną, firma zajmująca się zrównoważoną modą lub upcyklingiem w designie.